Jest ty, rower.
Yes!
Narty, ej, jakie stare narty, mordo, ja pikole, ty. A to co to, łapka na myszy jest tam na tych nartach jako te okucia? <laughs> Ej, przenośna toaleta. <laughs> Razem ze spłucką. <laughs> Mordo, tak się pakuje na auto, zobacz, wariat, widziałeś?
Cała Polska patrzy.
Niby mały, a zobacz jaki pakowny. <laughs> Ja nie załaduję, mordo! Ja nie załaduję, ty, ja nie załaduję, Mario. Ale co? Kurczaki smażone, ty, no przed nosem mi zamknie, patrz. Godzina 5, minut 30, Monika tutaj tapuje. Za Łukasz też tutaj leci i on nie żartuje.
Słuchajcie, zdecydowanie jest za cicho. Zróbcie jakiś hałas!
100 koła mamy i czadu damy, a teraz tu zapitalamy.
I to był jakiś hałas, a teraz zróbcie zajebisty hałas!